Dzień dobry bracia i siostry, witamy was kolejnego dnia.
Dzień dobry.
Wtorek rano. Ja już jestem w Warszawie. Wy jesteście tam, gdzie jesteście. Sylwia, gdzie ty jesteś wtedy?
Ja jestem w Rzeszowie i się szykuję na 50.
W Rzeszowie.
projekt razem z Rozalią.
O właśnie.
Jesteśmy już prawie gotowe.
Już zapisy są dokończone, czy jeszcze można?
Nie, jeszcze można.
To jeszcze się można dopisać. W Busku Zdroju. Piątek, sobota, niedziela najbliższy. No i słuchajcie, dzisiaj mamy ciekawy fragment z Ezechiela 47 rozdziału.
No.
Posłuchajcie.
Podczas widzenia otrzymanego od Pana zaprowadził mnie anioł z powrotem przed wejście do świątyni. A oto wypływała woda spod progu świątyni w kierunku wschodnim, ponieważ przednia strona świątyni była zwrócona ku wschodowi, a woda płynęła spod prawej strony świątyni na południe od ołtarza. I wyprowadził mnie przez bramę północną i poza murami powiódł mnie do bramy zewnętrznej, zwróconej ku wschodowi. A oto woda wypływała spod prawej ściany świątyni na południe od ołtarza. Potem poprowadził mnie ów mąż w kierunku wschodnim. Miał on w ręku pręt mierniczy. Odmierzył 1000 łokci i kazał mi przejść przez wodę. Woda sięgała aż do kostek. Następnie znów odmierzył 1000 łokci i kazał mi przejść przez wodę. Sięgała aż do kolan. I znów odmierzył 1000 łokci i kazał mi przejść. Sięgała aż do bioder. I znów odmierzył jeszcze 1000 łokci. Był tam już potok, którego nie mogłem przejść, gdyż woda była za głęboka. Była to woda do pływania, rzeka, której nie można było przejść. Potem rzekł do mnie: czy widziałeś to, synu człowieczy? I poprowadził mnie z powrotem wzdłuż rzeki. Gdy się odwróciłem, oto po obu stronach na brzegu rzeki znajdowało się wiele drzew. A on rzekł do mnie: woda ta płynie na obszar wschodni wzdłuż stepów i rozlewa się w wodach słonych, a wtedy wody stają się zdrowe. Wszystkie też istoty żyjące, od których tam się roi, dokądkolwiek potok wpłynie, pozostają przy życiu. Będzie tam niezliczona ilość ryb, bo dokądkolwiek dotrą te wody, wszystko będzie uzdrowione. A nad brzegami potoku mają rosnąć po obu stronach różnego rodzaju drzewa owocowe, których liście nie więdną, których owoce się nie wyczerpują. Każdego miesiąca będą rodzić nowe, ponieważ woda dla nich przychodzi z przybytku. Ich owoce będą służyć za pokarm, a ich liście za lekarstwo. Oto słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki. Słuchajcie, takie pierwsze skojarzenie, które mam dzisiaj, to jak jesteśmy małymi dziećmi, oczywiście wiem, nie dotyczy to absolutnie wszystkich, ale myślę, że większość z nas, jesteśmy małymi dziećmi i rodzice zaczynają nas przyzwyczajać do pływania, do bycia w wodzie.
No zazwyczaj nie zaczynają od głębokiego jeziora, że wyrzucą cię na środku z łodzi, nie? Tylko standardowo zaczynamy, wpierw cię ojciec czy matka wprowadza za rękę do czegoś takiego, co my nazywamy dzisiaj brodzik, nie? No i ten brodzik tam ma po kostki, potem trochę dalej, trochę dalej. I to dziecko się przyzwyczaja do tej wody, aż któregoś dnia, wcześniej czy później, to dziecko nie boi się wejść do wody głębszej czy wyższej co do poziomu niż jego wzrost. No i to dziecko zaczyna pływać już w głębokiej wodzie, nie? Odważa się zanurkować, odważa się pływać pod wodą. Rzeczywiście im wcześniej to robimy, tym jest łatwiej. I widzę takie prawdopodobieństwo, znaczy takie podobieństwo do naszego życia duchowego, że rzeczywiście gdybyśmy dzieci od dziecka wprowadzali w ten duchowy świat, to dla nich jest to łatwe pływać w łasce Bożej zanurzonymi, czyli całymi być otoczonym tą wodą, czyli niech to będzie symbol Ducha Świętego, czy łaski Bożej, nie? Jeżeli my to robimy w dorosłym wieku, no to rzeczywiście jest nam trudniej. To tak chyba podobnie, gdyby dzisiaj ktoś w wieku tam, no nie wiem, 40-50 lat pierwszy raz wchodził do wody głębszej niż wanna, nie? Że nigdy nie pływał, nie miał. A są takie osoby, które nigdy nie nurkowały, nie?
Mhm.
No są dorosłe, tak? No i teraz dla tej osoby będzie to po prostu przerażające, żeby do takiego czegoś wejść. I bardzo podobnie widzę w tym życiu duchowym, nie? Łaska, zobaczcie, cała ta woda wypływa z świątyni spod ołtarza, czyli Bóg nam pokazuje, że to ja tu w moim kościele mam dla was łaskę. Skoro mamy ołtarze, to symbolicznie mówi, z tego ołtarza, z tego, co się na nim dokonuje, czyli w sumie od samego Chrystusa, wypływa dla ciebie łaska. Łaska Ducha Świętego, którą no, w teorii mamy od chrztu, a w praktyce, jak widzimy, żyjemy tak raczej w popłuczynach tej łaski niż w łasce, bo to życie byłoby wtedy diametralnie inne, całkowicie inne. I teraz ważnym jest, bracie i siostro, żeby popatrzeć na Boga, który nie chce, zresztą jak i rodzic dla dziecka nie chce, żeby dziecko poprzestało na wodzie po kostki. <clears throat> Bóg chciałby, żeby to dziecko weszło dalej. I jak widzicie w tym czytaniu, <clears throat> ta woda co robi? Wszędzie, gdzie dotrze. Czy jak dotrze do twoich kostek, no to do kostek co robi? No robi, że wszystko, co martwe, zaczyna być ożywione, bo to jest duch ożywczy. Drzewa zaczynają zasadzone przy tej wodzie rodzić owoce i owocują cały czas, a ich liście nie więdną, podobnie jak w tym psalmie pierwszym, nie? Czyli Bóg chce pokazać przez proroka Ezechiela, że koniecznością jest, by nieustannie z tej wody czerpać. I zobacz, jak ja będę pływał pod tą wodą, czyli będę cały zanurzony, już nie będę chodził, nie będę miał już ludzkiego poczucia bezpieczeństwa, będę cały w Bogu.
Czyli poza ludzkim oparciem, poza ludzkim wsparciem, poza tym, co znam. Gdy już jestem cały zanurzony w głębokiej wodzie, już nie ma tego, co znam. Już jest tylko to, czego nie znam, nie? No to co będzie? No to będę cały zanurzony w tej Jego obecności. Gdy będę chciał się napić, będę się mógł napić, ale czego? Tylko Jego obecności. Mówię tylko oczywiście w cudzysłowie, czy aż będę mógł się napełniać tylko Nim. I Bóg w naszym życiu duchowym chce nas przeprowadzić od kostek do pełnego zanurzenia. Żebyśmy byli w pełni zanurzeni, bracia i siostry. I te różne historie, gdy oddajesz życie Jezusowi, różne historie, które ci się przydarzają, może nawet trudne w twoim życiu, ale jeżeli się takie przydarzają, to jeżeli będziesz je oddawał regularnie Panu i nie poddasz się, mimo trudów, które są, mimo może zmęczenia, mimo przeciwności, to wierzę, że Pan cię doprowadzi do pełnego zanurzenia, a wtedy twoje życie wytryśnie dalej dla innych ludzi jak zdroje łaski, czyli twoje życie będzie łaską dla braci. Amen.
Amen. To się zanurzamy.
I sióstr, żeby nie było.
Dzisiaj mamy Psalm 46. Pan Bóg zastępów jest dla nas obroną. Bóg jest dla nas ucieczką i siłą, najpewniejszą pomocą w trudnościach. Przeto nie będziemy się bali, choćby zatrzęsła się ziemia i góry zapadły w otchłań morza. Nurty rzeki rozweselają miasto Boże, najświętszy przybytek Najwyższego. Bóg w nim przebywa, a ono się nie zachwieje. Bóg je wspomoże o świcie. Pan zastępów jest z nami, Bóg Jakuba jest naszą obroną. Przyjdźcie, zobaczcie dzieła Pana, zdumiewające czyny, których dokonał na ziemi. No ten psalm jest naprawdę cudny, bo pokazuje tą pewność, którą mamy w Bogu. I zobaczcie, każdy z was, każdy z nas ma takie doświadczenie tego ludzkiego takiego słowa, tak? Ktoś miał pomysł, dobra, zapraszam cię, chodź robimy to razem. Potem ktoś zmienił zdanie, ktoś ci coś obiecał, ktoś nie dotrzymał tego słowa. Ktoś powiedział w jakiejś sytuacji na twoją niekorzyść tak albo nie, albo ktoś ci powiedział nie wiem, nie wiem, nie pomogę ci. A Bóg w tym słowie dzisiaj objawia się jako ten, który wie, jako ten, który jest pewny. Anioł prowadził Ezechiela przez te wody w bardzo pewny sposób. Odmierzał 1000 łokci. 1000, tak? Miał pręt mierniczy i odmierzał te odległości, te dystanse, które trzeba było przejść, nie? Które on musiał przejść, żeby dojść do tej wody głębokiej. I dzisiaj w tym psalmie mamy też właśnie to, że Bóg jest najpewniejszą pomocą, nie tylko w trudnościach, ale też w ogóle w naszej takiej codzienności, w której w której jesteśmy, w której żyjemy. Mnie tak bardzo dzisiaj dotyka właśnie ta pewność, która jest w Bogu. Przeto Bóg jest najpewniejszą pomocą. Przeto nie będziemy się bali, choćby zatrzęsła się ziemia i góry zapadły w otchłań morza. Czyli zobacz, jaka to jest sytuacja, którą można by porównać z tym, że trzęsie się ziemia. Nie wiem, czy ktoś z Was miał takie doświadczenie, że ziemia się trzęsie. My często mieliśmy z racji mieszkania na Śląsku i kiedy były tąpnięcia w kopalni, no to nie było dobre, tak? Były te wybuchy. Górnicy byli w niebezpieczeństwie, ale ja pamiętam te momenty, kiedy właśnie trzęsło się w mieszkaniu, kiedy coś się wywracało, drzwi skrzypiały i taka niepewność, nie? Że coś pod moimi nogami się rusza. Ja nie mam nad tym władzy, nie mam nad tym kontroli, absolutnie. Czekam, aż to się po prostu skończy. I to doświadczenie też mi właśnie, bo tak wiąże się z tym psalmem, albo gdybyś zobaczył, że góry zapadły się w otchłań morza. Nie? Jak byliśmy kiedyś w Chorwacji, no to tam płyniesz sobie, nie? Jest to morze, za tobą góry, no piękny widok. I teraz te góry zapadają się w to morze, no to musi być coś naprawdę przerażającego. I czy w tych momentach, czy w takich najtrudniejszych momentach rzeczywiście ja liczę i myślę tylko o Bogu i to On jest moim kierunkiem, wyznacznikiem każdej myśli i decyzji w tych trudnych sytuacjach, czy jednak gdzieś tam szukam ludzkich rozwiązań, nie? Bo cały czas słowo nas prowadzi do tego, żeby wejść w relację z Bogiem. Słuchajcie, to wszystko ma nas doprowadzić do tego, żeby być w relacji z Bogiem. No bo to jakby jest to moje odkrycie chrześcijaństwa i bycie życia z Jezusem jest to, że ja z Bogiem mogę mieć relację. Nie? I ta relacja, która jest coraz głębsza, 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 aż do tej wody takiej pełnej, do tego pełnego zanurzenia, dopiero wtedy naprawdę człowiek może czuć się pewny. Bo tak to zawsze nam do głowy przychodzą ludzkie rozwiązania, lęki, nie? Jakieś strachy, te niewiadome, które są przed nami. A w Bogu ja mam pewność tego, co jest dzisiaj, tego, co będzie jutro, choć tego nie znam. Nie? I dzisiaj też się rano modliliśmy właśnie w takiej sprawie, która dla nas jest kompletnie zakryta, ale pokładamy pewność w Panu, bo On to wie, bo Bóg to wie. I to jest dla mnie takie niesamowite, że w Nim możemy tak trwać, że możemy być ludźmi niechwiejącymi się, ludźmi niezachwianymi, ludźmi, którzy stoją mocno na fundamencie, którym jest właśnie Bóg. I to jest niesamowite dla nas. To jest dobra nowina dzisiaj dla nas. Amen.
Amen. No i aklamację mamy z 51 psalmu, czyli no słynnego. Stwórz, Boże, we mnie serce czyste i przywróć mi radość Twego zbawienia.
Amen.
Czyli zobaczcie, jest powrót do tego, co w sumie było w ostatnim antidotum, tak, że no Bóg chce nieustannie... A nie, nie było tego antidotum, bo się dźwięk nie nagrał.
Tak.
No wy nie wiecie, w sobotnim, tak, bateria padła w odbiorniku, myśmy nie zauważyli tego, no. <clears throat> Dlatego już tego antidotum drugi raz nie nagraliśmy, bo było dobre, ale musicie nam zaufać, że było dobre. No, jedno dobre przepadło, to będzie lepsze. Więc, że Bóg jednak chce radości, że Bóg jest radosny i powołał nas do tej radości, a diabeł jest tym, który nas okrada z prawdziwej radości. Oczywiście może dawać sztuczną radość, nie? Ale mówi, stwórz we mnie serce czyste i przywróć mi radość Twego zbawienia. Czyli tym samym pokazuje, że jeżeli nie ma radości, to nie ma zbawienia, czyli nie żyję w pełni tego, co Jezus dla mnie wywalczył na drzewie krzyża, nie? Żyję w popłuczynach. I słuchajcie, powiem wam zupełnie szczerze, jak rozmawiam z ludźmi, czy to są telefoniczne sprawy, czy to są bezpośrednie spotkania, czy jakiekolwiek inne spotkania to nie są, w tych prośbach, nawet najczęściej o modlitwę, o uzdrowienie, no najczęstsza prośba, są też inne, ale cały czas widzę jedną rzecz, rozmawiając z tymi ludźmi, to są ludzie, którzy po prostu nie znają słowa, nie? Że to jest cały czas ten jeden problem Słowa Bożego oczywiście, nie?
Mhm.
Więc <clears throat> dzisiaj, braci i siostry, poproś Pana, by przywrócił radość swojego zbawienia w tobie. Drogą do tego, oczywiście poza tym poproszeniem, jak Dawid, no będzie poznawanie Jego słowa. I to jest żmudna praca, codzienna żmudna praca. Ale powiedz sobie dziennie jeden rozdział, po prostu. Nie? No, zrób sobie challenge, tak? Dziennie jeden rozdział, zacznij oczywiście od Nowego Testamentu i polecam go chyba ze 3 razy w kółko przeczytać, zanim dotkniesz Starego, żebyś się nie wykrzaczył po drodze, żebyś to umiał zrozumieć. Sam Kościół mówi, Stary Testament rozumiemy przez Nowy, czyli trzeba zrozumieć Nowy, żeby nie pogubić się w Starym. Oczywiście jest też piękny, tylko trzeba go zrozumieć, żeby tam te krwawianki was nie wykańczały. Dobra, żeby je odpowiednio odczytać. Ewangelia dzisiaj mamy z Jana z 5 rozdziału 1 do 16. Posłuchajcie.
<clears throat> Było święto żydowskie i Jezus udał się do Jerozolimy. W Jerozolimie zaś jest przy Owczej Bramie sadzawka, nazwana po hebrajsku Betesda, mająca 5 krużganków. Leżało w nich mnóstwo chorych, niewidomych, chromych, sparaliżowanych. Znajdował się tam pewien człowiek, który już od lat 38 cierpiał na swoją chorobę. Gdy Jezus ujrzał go leżącego i poznał, że czeka już dłuższy czas, rzekł do niego: czy chcesz wyzdrowieć? Odpowiedział mu chory: Panie, nie mam człowieka, aby mnie wprowadził do sadzawki, gdy nastąpi poruszenie wody. W czasie, kiedy ja dochodzę, inny wstępuje przede mną, rzekł do niego Jezus. Wstań, weź swoje nosze i chodź. Natychmiast wyzdrowiał ów człowiek, wziął swoje nosze i chodził.
Jednakże dnia tego był szabat. Rzekli więc Żydzi do uzdrowionego: dziś jest szabat, nie wolno ci dźwigać twoich noszy. On im odpowiedział: ten, który mnie uzdrowił, rzekł do mnie: weź swoje nosze i chodź. Pytali go więc: cóż to za człowiek ci powiedział, weź i chodź? Lecz uzdrowiony nie wiedział, kim on jest, albowiem Jezus odsunął się od tłumu, który był już w tym miejscu. Potem Jezus znalazł go w świątyni i rzekł do niego: oto wyzdrowiałeś, nie grzesz już więcej, aby ci się coś gorszego nie przydarzyło. Człowiek ów odszedł i oznajmił Żydom, że to Jezus go uzdrowił. I dlatego Żydzi prześladowali Jezusa, że czynił takie rzeczy w szabat. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste. Powiedzcie tak od drugiej strony teraz, tak uczciwie odpowiedzmy sobie na pytanie, czy można być cudownie uzdrowionym przez Jezusa, a potem od Niego odejść? Można. To jest bardzo ważne, żeby wiedzieć. Tak, można. To jest jeden z argumentów tych osób, które <clears throat> no przecież uzdrowienie nie jest takie ważne, ale dobra, bo teraz nie o tym. Można odejść, to jest bardzo ważne. I teraz zobaczcie, Jezus zresztą mówi mu po uzdrowieniu na końcu Ewangelii macie, tylko nie grzesz, aby co gorszego ci się nie przydarzyło. Czyli widzimy u Jezusa bezpośrednie połączenie grzechu i choroby. I mówi, usuń grzech, nie będzie miejsca na chorobę, tak? No będziesz jak w pierwszym czytaniu u Ezechiela, będziesz tym drzewem zasadzonym nad płynącą wodą, która daje życie, życiodajną wodą. Twoje liście nie będą więdły. Co będziesz czynił, będzie też zdrowe. Będziesz poruszał się w zdrowiu, w obfitości. Ale musisz być tu karmiony. I teraz, czym jest symbol tego karmienia się tą wodą? No, gdybyśmy dalej przeczytali ten rozdział, bo to jest początek tego rozdziału, to uzdrowienie, potem dalsza część, dłuższa, grubsza część tego piątego rozdziału jest o tym, jak Jezus pokazuje, że jeżeli oddajesz cześć Ojcu, to musisz słuchać mnie i mojego słowa. Czyli pokazuje, że to jest ten właśnie kierunek. I teraz ten człowiek może zostać uzdrowiony, może odejść, ale może nie wejść w słuchanie Bożego Słowa. To w co wejdzie? No wejdzie znowuż w jakąś tradycję. W coś wejdzie, bo człowiek nie lubi pustki. Więc nie wiem, no będzie po prostu, nie wiem, grał w ping-ponga, będzie, nie wiem, chodził na spotkanie kombatantów, będzie chodził, bo nie wiemy, w jakim wieku jest, ale chyba nie jest bardzo młody. Będzie chodził <clears throat> na coś, nie wiem, na kurs wiedzy o czymś tam, nie? Pójdzie sobie na Uniwersytet Trzeciego Wieku, tak, ale jeżeli on nie wejdzie w słuchanie głosu Słowa Bożego, to wcześniej czy później diabeł znów go okradnie. Po prostu. Dlatego, bracie i siostro, pierwsze musi być pierwsze. Pierwsze musi być poznawanie Boga, a poznaliśmy Go, bo objawił się w Chrystusie. Dał się nam poznać. I mówi teraz tylko poznajcie, kim naprawdę jestem. I bracie i siostro, jak ty poznasz naprawdę Ewangelię, całe, nie że kawałeczek, poznasz nauczanie biblijne, jakie jest, przynajmniej ten Nowy Testament, to nie dasz sobie wmówić potem od ludzi, którzy będą prawie wierzący, Od ludzi, którzy będą prawie chrześcijanami, a mogą mieć oczywiście najlepsze emblematy i mogą mieć złote przywieszki, że są najlepszym ludem wybranym i tak dalej, nie? Nie dasz sobie wmówić kitu. Dlaczego? Bo twoja wiara będzie miała realny fundament. I rzeczywiście wtedy to uzdrowienie może być tylko takim zaczątkiem czegoś nowego lub dojściem, bo może u ciebie być na odwrót, ty poznasz Pana, a finałem tego poznawania będzie to cudowne uzdrowienie. I amen. Ale będzie tylko drobinką w całym twoim życiu, bo całe twoje życie ma być przedłużeniem rzeki łaski Bożej. Nie dla ciebie, a dla innych, bo po to żyjemy. Amen. Żeby nasze życie było darem dla innych. I my tym darem możemy być na przeróżnym obszarze. Ale ważne, byśmy byli zgodnie z Jego zamysłem, a nie swoim pomysłem. Więc, bracie i siostro, słowo, słowo, słowo. I zdaję sobie sprawę, że pewnie jutro nie będzie dalszy ciąg tego 5. rozdziału, bo tak prawdopodobnie będzie. Możesz zobaczyć, Sylwia, co jest jutro za Ewangelia, czy jutro jest...
Jest dalej.
A jest dalej. No to chwała Bogu, bo myślałem, że nie. No to dobrze, to jutro sobie o tym poopowiadamy. I co dzisiaj, bracie i siostro? No to dzisiaj ogłośmy wszystko to, co Boże, i zacznijmy żyć jako ci, którzy nie chcą poprzestać na chodzeniu po kostki, ale bądźmy tymi, którzy chcą całkowicie zanurzyć się w tym, co Bóg ma dla nich, choć może to być jedna wielka niewiadoma. Amen.
Amen.
Więc Ojcze, my dzisiaj błogosławimy Ciebie, uwielbiamy Ciebie i wywyższamy.
Chwała Tobie, Panie. Bądź uwielbiony i wywyższony.
Chwała Tobie, Jezu.
Święty, święty.
Wszelka chwała Tobie. Wywyższam Cię, Panie, błogosławię, uwielbiam.
Jesteś Bogiem, Panie, który
Jesteś Bogiem świętym i wielkim.
jest pełen pewności.
O tak, Panie. I spraw, Panie, żebyśmy nie chodzili jak z zawiązanymi oczyma, Panie, ale byśmy wiedzieli, gdzie zdążamy.
Dokądkolwiek, Panie, chcesz nas zaprowadzić. Jesteś dla nas dobro. I dziękuję Ci, że masz dla nas rzeczy, które nas przekraczają.
Dziękuję za to, co już, Panie, zrobiłeś w życiu naszym, naszych braci i sióstr.
Ale każda z nich jest, Panie, dobra. Wszystko, co czynisz, jest dobre.
Dziękuję za miejsce, w którym jesteśmy dzisiaj, ale nie chcemy na tym poprzestać.
Ty, Panie, jesteś pewnością każdego dnia, każdego wydarzenia.
Chcemy iść dalej. Jesteś Panem i Bogiem i my chcemy iść dalej. Bądź uwielbiony i wywyższony.
Chwała Tobie, święty, święty, uwielbiam Ciebie.
Chwała Tobie, Jezu. Chwała Tobie, Jezu.
Daj Tobie, świętemu, chwałę i cześć.
Wszelka chwała, wszelka cześć.
Bądź uwielbiony, Panie.
Imię Twoje niech będzie błogosławione.
Bądź wywyższony.
O tak, Panie. I żebyśmy my, nasze życie by stało się błogosławieństwem dla innych.
Jesteś, Panie, Bogiem świętym.
I Duchu Święty, wstępuj teraz na te wszystkie miejsca, które właśnie Ciebie potrzebują.
Jesteś Bogiem, którym jest mądrość, którym są wszystkie źródła, Panie.
O tak, Panie, tam gdzie trzeba, żeby Twoja woda dopłynęła <clears throat> i by, Panie, dała życie, życie, by ona przenikała nas życiem Bożym.
Wszystkie źródła, Panie, są w Tobie. Bądź uwielbiony, który, Panie, chcesz nas ożywiać do nowego życia, do nowego życia, Panie.
O tak, Tobie, Panie, wszelka chwała i cześć.
Niech to się dzieje Twoją mocą, Duchu Święty.
Bądź błogosławiony, uwielbiony i wywyższony, nasz cudowny Zbawicielu.
Duchu Święty, rozlewaj się w nas. Duchu Święty, zajmuj swoje miejsce.
Chwała Tobie.
Duchu Święty, objawiaj nam wolę Ojca.
Shimaramalamalamala, Kira malamalamalai, Arega salai kese, Isha nahatai, Ashil ashereketei, Kimbranai, Urta kalaharteo Kamai, Urka manamanais.
Duchu Święty, daj nam odwagę i męstwo, by pójść dzisiaj za tym słowem, by pójść w to zanurzenie, Duchu Święty, daj dzisiaj nam przekonanie o tym, że to słowo jest dla nas życiodajne, że dzisiejsze słowo zaprasza nas do nowego życia w Bogu, do nowego miejsca, do nowej jakości.
Wielbię Ciebie, Jezu, wielbię Ciebie, Jezu. Wielbię Ciebie, Jezu. Tobie wszelka chwała i wszelka cześć. O tak, Panie.
Duchu Święty, przenikaj nas, przenikaj nas, Duchu Święty, przenikaj
Niech dzisiaj wody słone, Panie, przemienią się w wody słodkie. Niech wody martwe przemienią się dzisiaj w wody życiodajne. Chwała Tobie, Jezu.
każde miejsce, każdą historię, każdą osobę.
Chwała Tobie, nasz Panie i Zbawicielu. Panie i Zbawco, chwała Tobie.
Przenikaj, Duchu Święty, abyśmy zobaczyli na nowo Twoją chwałę, Panie.
O tak, Panie. Bądź błogosławiony. Niech Twoje namaszczenie porusza się, Panie, w każdym z nas. Niech Twoja woda rozlewa się w Twoich dzieciach. Tchnij miłość i moc, Panie. Dotykaj, Panie, dzisiaj układów trawiennych, dokładaj, Panie, dotykaj układów oddechowych, dotykaj, Panie, Twoją wodą układów, Panie, wszystkiego, co się wiąże z naszym życiem, krwionośny układ, układ nerwowy, te wszystkie miejsca, które dzisiaj potrzebują Twojego ożywienia. Duchu Święty, tchnij miłość i moc. Miłość i moc do wszystkich braci i wszystkich sióstr. Niech każda komórka ciała, niech każda niepoprawność w ciele, w duszy i w duchu będzie teraz ożywiona łaską Bożą, która wypływa spod ołtarza. O tak, Panie, niech Twoje namaszczenie porusza się w naszych braciach i w naszych siostrach. Chwała Tobie, Jezu. Chwała Tobie, Jezu. Chwała Tobie, Jezu. Wszelka chwała i cześć. Amen. I wierzę, kochani, że wiele osób dzisiaj zostało dotkniętych. Wierzę, że Pan Bóg dzisiaj dokonał wiele zmian. Możecie napisać nam, byśmy wiedzieli, co się podziało. Ufam, że też znajdziemy czas na to, żeby przeczytać. No i co? Niech Boże błogosławieństwo poszerza się w każdym z nas, kochani. Chciejmy więcej. I ci, którzy jeszcze nie czytają dziennie jednego rozdziału, to dzisiaj zacznijcie. Amen.
Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz zawsze i na wieki wieków.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku.
Amen.
Amen.
Pa!
Wielbię Cię, wspaniałego Boga, uwielbiam. Widząc Twoją twarz, napełniam się Twoim blaskiem. Stojąc przed Twoim tronem.